Nie głosuję. Tego. Dobre. Tego. P. Opada. Opada. Nie głosuję. Nie głosuję, bo nie nie. Mój głos nie ma znaczenia.
Nie bądź dziecinny, głosuj! Przyłączymy powiat do czeskiego wodociągu, jak uczyniło to Jastrzębie. Dzięki temu w portfelach mieszkańców pozostanie więcej pieniędzy. Zwiększymy szanse mieszkańców na zdobycie pracy. Zreformujemy Powiatowy Urząd Pracy. Pozyskiwaniem i szkoleniem pracowników zajmie się firma prywatna. Przyspieszymy i ułatwimy wydawanie zgody na budowę. Ułatwimy mieszkańcom podróżowanie komunikacją po powiecie. Będziemy współpracować z gminami powiatu w sprawie przygotowania gruntów pod inwestycje. Zadbamy o środowisko naturalne powiatu. Podejmiemy próbę rewitalizacji rzeki Leśnicy. Zniesiemy uchwałę zakazującą używania herbu powiatu wodzisławskiego. Sylwia Zawadzka-Biernacka, głosuj na mnie!